No to jest zbrodnia, muszę powiedzieć, skandaliczna zupełnie.
Placówki.
Jest to rzecz nie do, nie do pomyślenia, żeby ludziom wydrzeć z serc instynkt rodzicielski. Dla mnie to jest zupełnie niemożliwe, żeby krzywdzić dzieci, które młodzież, która jest przyszłością przecież narodu, swoich dzieci, którzy na to się godzą, mogą się nie doczekać wnuków z uwagi właśnie na uszkodzenie prokre- możliwości prokreacyjnych młodego pokolenia. Mogą się liczyć na pewno, na pewno z zapaleniem mięśnia sercowego, osierdzia, zapaleniem nerek, zespołem nerczycowym, no, z ty, no i tymi pozostałymi chorobami, które jeszcze nie są uznane jako powikłanie poszczepienne. Pamiętamy cały czas, że organizm rozwijający się wymaga szczególnej troski, jeśli chodzi o podawanie czegokolwiek. Wiemy, że są inne wymagania w stosunku do zwykłych leków, a co dopiero tego rodzaju preparatów, które rozregulowują zupełnie układ immunologiczny i wrzucają jakiś antygen, na który nie wiadomo jaka będzie odpowiedź z przeciwciałami, które spowodują z kolei choroby z autoagresji. No, szereg tych właśnie nowych zatwierdzonych przez E M E jako powikłanie poszczepienne to są choroby z autoagresji w dużej części, więc nie można tego lekceważyć. Ja uważam, że każdy rodzic, który nakłania dziecko do wyszczepienia, który się mało tego godzi na to, żeby dziecko było zmuszane do wyszczepienia, no, powinien mieć odebrane prawa rodzicielskie, bo dla mnie to jest niewyobrażalne, żeby litować się nad zwierzętami, nad którymi się nie chce robić badań kosmetyków, a nad swoimi dziećmi się nie litować. No kto to widział w ogóle? To jest, to jest, kto jest ofiarą propagandy nachalnej, prymitywnej, sianej od półtora roku przez telewizję, na którą płacimy zresztą abonament, powinien się dobrze uderzyć w głowę i pomyśleć o tym, co będzie, jeśli dziecko się rozchoruje. Kto będzie utrzymywał to dziecko do końca jego życia, czy też rodzica, rodziców życia, jeżeli będzie miało nieuleczalną chorobę.